Golenia i do golenia i strzyżenia i tak dalej, bo jak się przecież dorwie barana, to, to barana trzeba golić, golić trzeba barana.
Źródła poboru energii,
Także słuchajcie, czyli tych butli, tak, no to jeździ, szuka po okolicy, no wiadomo, tam jest ograniczona ilość tych, tych miejsc, gdzie można się ostrzyc, gdzie można się poddać.
Zaczyna pracować.
Kiedy ja z góry nie zastanawiam się, jak optymalizować przykładowo czysto, stricte, tylko i wyłącznie rachunki, bo cały czas w podstawie tego wszystkiego tkwi to, że ja pracuję. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się strzyżeniem barana. Jesteśmy na top liście, top playliście top projekt i teraz na czym będzie polegało to nasze strzyżenie barana. Dla widzów, którzy są u nas po raz pierwszy, to już mówię, dobry projekt, nasz kanał zajmuje się propagowaniem off-gridu, życiem poza siecią, wypinaniem się z sieci lub też w ogóle nie wpinaniem się do sieci. A co będzie się kryło pod hasłem strzyżenie barana? No powiem Wam tak, no ja tutaj poddam się jak gdyby temu odcinkowi, będę przykładem z tego względu, że jak już mamy się śmiać, no to najlepiej śmiejmy się z siebie. W związku z tym zaczynamy. No i teraz tak, podaję Wam przykład z racji tego, że jesteśmy na etapie projektowania, znaczy mamy zaprojektowany już dom i tak dalej, który będzie u Doroty stawiany. Dziś oczywiście głównego bohatera tego odcinka wrzucimy również tutaj. I co będzie się kryło pod tym strzyżeniem barana? No pierwsza sprawa jest taka, że z punktu widzenia takiego czysto i wyłącznie hodowlanego, gospodarczego, rolniczego, no to wiemy, jak wyglądają barany, wiemy, jak się je strzyże, wiemy, po co się je hoduje, po to, żeby je strzyc i tak dalej. No w związku z tym, jak wygląda <clears throat> w off-gridzie kwestia właśnie hodowli barana, podajemy tutaj przykład. No więc właśnie, mamy domek angielski, domek holenderski, no i on potrzebuje, żeby było w nim ciepło. No żeby było ciepło, no to co trzeba zrobić? No trzeba mieć źródło ciepła. No to naszym źródłem ciepła będzie tutaj piec C O, który jest dwufunkcyjny, czyli jest i grzanie ciepłej wody użytkowej i centralnego ogrzewania w tym domku. No i tak samo w każdym domu jest potrzebne źródło tego zasilania. Jednocześnie później to rozprowadzamy i wykorzystujemy to do wiadomych celów.
No i teraz tak, na moim przykładzie bierzemy tutaj ten domek, no i każdy domek, skoro już jest ten piec C O, dwufunkcyjny, gazowy, no to co potrzebuje piec gazowy? Piec gazowy potrzebuje gazu. No więc właśnie, no i teraz jak już potrzebuje gazu, no to potrzebuje butli z gazem, tak, no bo tak się podłącza, jeśli to jest taki na kółkach mobilny, jeśli nie, no to wiadomo, podpinamy się pod sieć. No i zaczynamy tutaj, najpierw trzeba, wiesz, wiecie, no musimy, trzeba wyhodować barana, to znaczy jak hodujemy barana? No pierwsza sprawa jest taka, trzeba barana zaopatrzyć w takie źródła poboru energii, żeby one były oczywiście podpięte pod sieć, bądź też żeby one były zaopatrzone w takie przyłącza, które będą wymagały ode mnie, o przykładowo tu ode mnie, będą wymagały tego, żebym jeździł na jakąś tam stację X po to, żeby nabijać tam te butle, sobie je przywozić i korzystać z nich i, i tu się zaczyna też również proces strzyżenia. Regular, regularnie strzyżemy, tak? Jak gdyby tutaj tego naszego głównego bohatera. No i teraz tak, mamy do czynienia, oczywiście są barany mniej jak gdyby tutaj pokorne i takie bardziej, które się buntują, no i się tak nie do końca chcą poddać temu strzyżeniu. No i są te takie, które są bardziej pokorne. No mamy jak gdyby tutaj dwa, dwa skrajne przypadki. I no wiadomo, jedziemy raz po tą butlę, drugi raz, trzeci, piąty, widzimy, że te ceny są różne. No taki trochę baran niepokorny, szuka, szuka taniego źródła poboru energii, czyli tych butli, tak? No to jeździ, szuka po okolicy, no wiadomo, tam jest ograniczona ilość tych, tych miejsc, gdzie można się ostrzyc, gdzie <laughs> można się poddać jak gdyby strzyżeniu. No i tak ten baran taki mało pokorny, on trochę tu, trochę tam i tak dalej, no taki wiecie, jest taki nie do końca jest okiełznany. No w związku z tym, jak ten e, nasz przysłowiowy baran e, gdzieś tam powiedzmy szuka sobie różnych tych dostawców, źródeł, jak gdyby tego, jak gdyby strzyżenia, żeby taki był golutki po tym strzyżeniu elegancki, żeby mu z powrotem tam ta wełna rosła, żeby znowu można było go obstrzyc regularnie. W związku z tym no to taki niepokorny baran, załóżmy, e, szuka sobie dostawcy, żeby mu przywiózł, żeby nie musiał jeździć, bo wtedy to strzyżenie będzie troszkę tańsze, trochę mniej zapłaci, czyli ta butla z gazem, tak jak kosztowała na stacji pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem, a gdzieś indziej czterdzieści dziewięć i tak dalej. No nie, no to wiadomo, że jak już sobie znalazł dostawcę, który mu będzie ten gaz przywoził, no to zaczyna się negocjowanie, czyli ten baran niepokorny trochę tam negocjuje. No i wiadomo, jak on jest Jak on jest taki przedsiębiorczy, taki, wiecie, no szuka sobie tego fryzjera do strzyżenia tej wełny e, takiego tańszego, no to szuka ofert, no kto może mu dowieść te butle, ile trzeba ich kupić i tak dalej, no nie? Wiadomo, oni go zachęcają różnymi tutaj opcjami typu przywieziemy tobie na miejsce, nie musisz za to płacić. Super. Czyli strzyżenie odbędzie się już u mnie, a nie gdzieś w terenie. No to super, fajnie, nie muszę się ruszać, nie muszę tam jeździć, dowozić tych butli. Po pierwsze. Po drugie, analogicznie y, udało się już wynegocjować, dowieźli, dobra, no to teraz cena, wiadomo, żeby strzyc y, tutaj y, niedrogo. No to w takim razie wtedy negocjujemy cenę za każdą butlę. No to wiadomo, że nie damy się tutaj przecież naciągnąć, no to chcemy w miarę tanio. No i na moim przykładzie butla kosztowała czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt parę złotych, propan czysty, żeby w zimie nie marzł, żeby temu tam baranowi ciepło było <laughs> tam w tym jego domku. No w związku z tym znalazł dostawcę, czołowy polski producent, dostawca gazu, nie będę tu wymieniał nazwy, tak, w związku z tym e, udaje się wynegocjować cenę czterdzieści złotych za butlę. Nieprawdopodobnie. Słuchajcie, taką cenę wynegocjowałem, a na stacji musiałem sam jeździć, słuchajcie, i ona kosztowała wtedy akurat chyba czterdzieści siedem złotych, propan czysty, w ogóle rewelacja, ja tu za czterdzieści, no w związku z tym jest bardzo miło, jestem taki sprytny, taki negocjator, nawet sobie mogłem czapkę Napoleona założyć i stanąć przed lustrem, jaki to ja nie jestem mądry w kwestii wymyślania tutaj i negocjowania. No dobrze, no to przywieźli, no i, i jak gdyby wszystko za darmo. No ta klatka na te butle, bo to, bo to wiadomo, hurtowa dostawa, dwanaście butli, to i klatkę dali, i dali i, i klatka, zobaczcie, klatka na, na kogo klatka? Na butle, no albo na barana, no nie, no to dali klatkę, dali tamte dwanaście butli, oczywiście za butle nie trzeba płacić, wystarczy je tam tylko wymieniać regularnie i tak dalej. No i co dalej się dzieje? No, potrzebna jest ta energia. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z gazem. Te butle wynegocjowane, taniutko, niedrogo. No i zaczyna się akcja, czyli tak, po pierwsze, trzeba wymienić butle, bo to nic nie kosztuje i tak dalej, tylko trzeba je wymieniać. No ale jeżeli się okazuje nagle, że to nic nie miało kosztować, tylko tam trzeba pilnować, to taki już się zaczyna tak powolutku, coraz tam bardziej to się zaczyna robić trochę zawikłane, czyli już nie, że jest za darmo, tylko musi być rotacja. No ale to jest przecież logiczne, no każdy z nas przecież to rozumie, no bo wiadomo, że trzeba wytłumaczyć tutaj wszystkich dookoła, tak, tych dostawców również trzeba wytłumaczyć, czyli Jak nie ma rotacji, czyli nie wymieniliśmy w ciągu miesiąca tych wszystkich butli, no to wtedy za tą niewymienioną butlę należy zapłacić już takie tam parę złotych, no nie? Czyli te kilka złotych już trzeba zapłacić, cztery złote za rotację, bo się nie zrotowała butla. Czyli jeżeli w ciągu miesiąca nie zużyjemy dwunastu butli, ich nie wymienimy, no to już się zaczyna powoli ten taki proces, wiecie, no, że tam go strzyżemy, strzyżemy go. Czyli e, dobrze, w następnym miesiącu cztery butle nie wymieniliśmy, a no to już tam oprócz tego, że kupiliśmy ten gaz, no to oprócz tego już musimy za każdą niewymienioną butlę zapłacić cztery złote. No czyli już tak delikatnie, wiecie, już go zaczynamy rachu ciachu i tam mu obcinamy tą wełenkę, a oprócz tego pierwsza dostawa była, wiecie, dla Napoleona była po czterdzieści złotych, ale już kolejna dostawa nagle po czterdzieści osiem. O Jezus Maria, co tu się wydarzyło? Trzeba wziąć więcej tej, tego, tych pieniążków, tych złotówek, bo wtedy wiecie co, tak po pierwsze, no jak baran nie zwrócił uwagi, no to ciach zapłaci i w ogóle nie będzie wnikał, a jak taki bardziej krnąbry, no to zadzwoni, powie, no jak to przecież pierwsza dostawa była po czterdzieści, a teraz czterdzieści osiem, a co się stało i tak dalej. No to co się to wtedy tłumaczy? Tłumaczy się temu przysłowiowemu, przysłowiowemu baranowi, że gaz poszedł w górę, w ciągu trzech tygodni poszedł tak strasznie w górę, że w ogóle i tak, tak.
A no i właśnie teraz słuchajcie, yy, może ten, yy, dwa słowa tak szybko wtrącimy jeszcze, słuchajcie, lajkujcie, wiecie, subskrybujcie, udostępniajcie, jak to co robimy, to co mówimy się podoba, to łapki w górę. Słuchajcie, i teraz tak, yy, no trzeba wytłumaczyć, tak, no czyli co, no to mówi się, no ale gaz podrożał, on jest teraz taki drogi w ogóle, no to co, no to trzeba po prostu, wiesz, tam było doregulować. Czyli już mamy taką akcję związaną z tym, że tak, najpierw robimy taką mega super promocję, no bo wiadomo, że wtedy to, to tak jakbyśmy dobre sianko, sianko rzucili, takie, takie do, do jedzenia, żeby ten baran tutaj nam przyszedł do nas. A jak już jest, przyszedł i już dostarczyliśmy klateczkę, to go pyk zamykamy w tej klateczce i wtedy go regulujemy. Już szybko od razu jest pełna regulacja ceny, czyli dokręcenie do tych norm, które ogólnie są przyjęte, obowiązują i w, w, w których jak gdyby się chodzi. E, I teraz tak, nagle co? O czterdzieści osiem, a czyli już więcej, tak? Czyli tak, mamy już abonamencik w postaci tego, a za niezrotowaną butlę to już jest jedna kasa. Druga kasa yy, wpływa w związku z tym, że e, ta cena jest doregulowana do normalnych, co już nie ma żadnej ulgi, nie ma nic taniej, coś tu tego i tak dalej. Czyli e, co robimy? No to w takim razie znowuż troszeczkę się tak e, obruszeni, dzwonimy i tak dalej, no to ale co, jak i tak dalej, słyszymy to tłumaczenie, ale to żeby tam się nie było tak, że się zaraz rozstaniemy czy coś takiego, no to dobra, dobra, to, to będziemy korygowali na następny raz tą cenę w ogóle. Czyli wiecie, słuchajcie, to jest tu, tu nie, nie chodzi finalnie jak gdyby tak bardzo o kwestię związaną z płaceniem rachunku, tak? Bo tu nie ma jak gdyby zasadniczo nic yy, czegoś złego, tak? No jeżeli coś bierzemy, no to wiadomo, że na to, co bierzemy, dostajemy rachunek. Ale cały szkopuł polega na tym, że sam rachunek nie jest zero-jedynkowy, to znaczy nie jest tylko i wyłącznie w przypadku medii, sieci, nie wiem, abonamentów, to, tamto i tak dalej. On nie jest czysto stricte jak gdyby jeden do jednego, tak? Tylko jest zawsze dołożona ta część, która zniewala tego użytkownika, to znaczy ona każe mu w każdym momencie jak gdyby odpalać ileś tam procent z tego wszystkiego za to właśnie uczestnictwo w tej solidarnie, jak gdyby solidaryzujemy się z tymi, od, którzy strzygą owce i jak gdyby dokładamy się im do koszyka, do tego, żeby oni mieli na te swoje nożyczki, jak gdyby, tak, żeby, żeby mieli na tą maszynkę do golenia, to my za to jak gdyby finalnie e, płacimy. I tu w przypadku, kiedy nagle okazuje się, że wy wyjeżdżacie, o, bardzo świetny przykład będzie, słuchajcie, wyobraźcie, że jesteście użytkownikami działki, nie wiem, RODO i tak dalej, czy jakiejkolwiek innej działki, w której macie dom przykładowo letniskowy. Zwróćcie uwagę, nie korzystacie z tego przez trzy czwarte roku, ale to was nie zwalnia z obowiązku płacenia za te wszystkie super ekstra bajery, tak? A, a i tak, i tak nikt z was, tak, nie zostawia tam niczego, co pobiera więcej prądu niż tam, powiedzmy, nie wiem, może jakiś tam internet, alarm, coś tego, czyli jakieś takie drobne waty, e, które naprawdę jak gdyby gdzieś tam z tego korzystacie przez trzy czwarte roku. No to czy, to, czy jak gdyby, czy jest sens jak gdyby wpinania się e, samowolnie, dobrowolnie i zakładania sobie tej tam klateczki i tak dalej. To jest każdego indywidualna sprawa. Ktoś powie, no tak, ale ja mam święty spokój, nie muszę się nad niczym zastanawiać i tak dalej. Okej, rozumiem to. Dlatego wziąłem tutaj za jak gdyby przykład tego głównego bohatera, czyli wziąłem tutaj siebie, a nie kogoś, tak? Tylko siebie, z tego względu, że my zajmujemy się propagowaniem off-gridu, tak? Czyli wypinaniem się z sieci i szukaniem, bo wtedy główka zaczyna pracować, kiedy ja z góry nie zastanawiam się, jak optymalizować przykładowo czysto, stricte, tylko i wyłącznie rachunki, bo cały czas w podstawie tego wszystkiego tkwi to, że ja pracuję, myślę, edukuję się, co zrobić wokół rachunków. No to jeżeli ten sam czas można poświęcić na edukowanie się i pracowanie wokół tego, żeby nie płacić jak gdyby rachunków, ale nie płacić rachunków, właśnie tych rachunków takich, z których de facto nic bardzo często jak gdyby, no, jak gdyby no nie korzystamy, może jest to jakiś tam naddatek, górka i tak dalej, to są takie rzeczy dodatkowe, które w wielu przypadkach są nam niepotrzebne, tak? I teraz E, co jak gdyby idąc o krok dalej, na co bardzo mocno trzeba zwró- zwrócić uwagę, jak gdyby, jeżeli chcemy rozpocząć ten cały proces e, e, zabawy w off grid, w życie off grid, w życie poza siecią, to jest kwestia związana z tymi urządzeniami, które są bardzo, bardzo potrzebowskie, tak? One chcą mnóstwa kilowat, tak? I teraz nagle okazuje się, że fundujemy sobie do domu jakieś super ekstra ekologiczne piece i tak dalej, tak? I, i źródło pochodzenia energii w tych piecach, w tym wszystkim okazuje się, że ono jest tak naprawdę, tak naprawdę właśnie jest obarczone tą całą ogromną, wielką listą rzeczy, których, to wiecie, no to jak, jak ktoś, kto ma kto ma fotowoltaikę, pooglądajcie sobie różne jakieś inne kanały, oglądacie, to wiecie o tym, że ta lista rzeczy dopisanych tam jest po prostu, wydawałoby się, że wręcz nie ma końca, tak? Za to, za oze, za coś, za tu, za to, za, za solidarność z, z solidarnościowcami, za bycie w tym, że coś, za przesyły, odsyły, dosyły, za to, że tyle wyślesz, tyle ci odetną i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, to tu o to chodzi, tak? Chodzi o to, że dostajecie jedną wielką, długą litanię rzeczy. No tu no świetnym przykładem właśnie może być kwestia tego użytkownika na działce letniskowej albo gdzieś nad morzem, ktoś ma domek, ma podłączony i tak dalej. No i trzy czwarte roku on nie korzysta, płaci. Po prostu. Czyli już w przypadku tych osób jest temat o tyle fajny, gdzie mamy dostęp do tej energii odnawialnej, już naprawdę tylko i wyłącznie koncentrując się na panelach fotowoltaicznych, to zwróćcie uwagę, że przy trzy czwarte roku możecie korzystać z tego wszystkiego raczej bez większych kłopotów, ponieważ jest dużo tego światła dziennego, czyli to wszystko jest nam w stanie na mniejszych magazynach gdzieś tam działać i funkcjonować i tu w tym momencie okazuje się, że <clears throat> ta sieć e, już jest to realne, żeby iść w tą stronę. Okej, my bierzemy sobie tutaj kwestię wyzwania, tak? Czyli kwestia domu. Tu też wstawimy e, zdjęcie domu, o którym mówimy, tak? Projektu i tak dalej. I to jest coś, to już jest jakieś wyzwanie, tak? No, gdzie my chcemy pracować nad kwestią właśnie jak gdyby edukowania się i działania w stronę tego, żeby żyć poza siecią, żeby nie płacić rachunków i tak dalej. Ale ja tutaj mówię o tym niepłaceniu takim pozytywnym, czyli nie mówię o tym, że nikt z nas, żeby nie płacił żadnych rachunków. No nie, no bo tak się nie da, tak, jeżeli coś zamawiamy, ale nawet przykład tych butli, tak, w momencie, kiedy chcemy wymieniać i korzystamy, wtedy płacimy. No okej, no to to jest takie dosyć logiczne, ale kiedy nie korzystamy, nie płacimy.
No ale jeżeli nam dochodzą takie gadżety, jakieś tu za wymiany, tu za kaucję, za coś, za to, za tamto i tak dalej, to nagle okazuje się, że pomimo tego, że nie jesteśmy w tej sieci rachunkowej, to i tak, i tak, jeśli tylko i wyłącznie coś zaczynamy tutaj, jak gdyby przykład mój, no to nagle się okazuje, że tam wyskakuje, a to to, a to za to, za to, za tamto, za tamto i tak dalej. I teraz nagle, gdybym ja tego wszystkiego jak gdyby formalnie po miesiącu typu tam luty, marzec, jak gdyby nie, nie oddał i nie pozostawił sobie tylko tych butli, które są moje i które ja mogę tam wymieniać i tak dalej, i tak dalej, albo nie zamienił tych wy-, wynajętych, wypożyczonych, które niby de facto miały być za darmo, na e, swoje, nie zrobiłbym tej całej podmianki, no to zasadniczo co miesiąc by tam dorzucali za każdą butlę po cztery złote, mając ich dwanaście, to już sobie policzcie, że dobijamy prawie do pięćdziesięciu złotych takiego o abonamencik za to, że nie używam butli, ale że one u mnie stoją, za to, że im robię jeszcze magazyn, to ja mam jeszcze za to płacić. No nie, nie ma takiej potrzeby. Można po prostu e, e, popracować, pomyśleć, co zrobić, żeby to zmienić. Oddać, ok, dobra, w porządku, tak? Ale zobaczcie, co się dzieje, jeżeli fundujecie sobie ten wielki, duży zbiornik gazu, przecież oni za wynajem tego zbiornika was będą kasowali, tak? I tak jak na początku miało być tak super fantastycznie, to jak już podpiszecie z nimi tą umowę, tak, ona nie będzie na tydzień ani na pół roku, tylko wierzcie mi, na dużo dłużej, tak? A, a, a już szczególnie jak wam napiszą tam, że słuchajcie, w pierwszym roku to wy nic za to nie zapłacicie, to ja już czuję, że po kolejnym roku to, to wy za to tyle zapłacicie, że po prostu aż oczy takie wielkie dostaniecie, tak? Także za niepłacenie za jakieś tam rzeczy, typu przykładowo, nie wiem, tam butla, ja podaję tutaj przykład, tak, ale myślę, że tutaj zaraz ktoś mi napisze w komentarzu i pewnie się nie pomylę, napisze mi zaraz, ile płaci właśnie za taką super fantastyczną butlę, gdzie oni mu to tutaj przyjeżdżają, nabijają i też, i też było przez pierwsze pół roku czy rok było za darmo. Tylko później w kolejnym, w następnym roku, jak gdyby spokojnie za ten pierwszy rok się zapłaci. I tu się pojawia ta podstawa, dla której warto pomyśleć o kwestii off-gridu, po prostu o tej niezależności takiej swojej własnej, tak? Ponieważ jest zbyt wiele różnego rodzaju tych takich właśnie e, e, kosztów ukrytych, tych wszystkich i tak dalej, opłat, które zasadniczo przy każdej gdzieś tam sieci one działają i funkcjonują, za które każą nam po prostu płacić. No i tyle, tak? Bo co innego, jeżeli płacimy konkretnie za dany towar, czyli płacimy, chcemy w danym momencie, nie wiem, tyle gazu czy tyle. Okej, dobra, płacimy. Dziękuję, do widzenia. No czyli przykład tych butli wymienianych gdzieś tam na stacjach, pal sześć. To jest rachunek, to jest rachunek tak samo. To też takie mówienie, jesteśmy poza siecią, ale używamy gdzieś tam tych butli.
No po prostu, no bo rachunki gdzieś tam są i normalne płacenie, regulowanie tych rachunków to nie jest nic nadzwyczajnego. Tylko chodzi o te wszystkie dodatkowe gadżety poboczne, te wszystkie za darmo promocje po ileś miesięcy i tak dalej, i tak dalej. I teraz jesteśmy na Top Projekt i mówimy o projekcie. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego robię tak długi wstęp? Ponieważ bardzo istotną rzeczą jest kwestia związana z tym, że te wszystkie urządzenia, które napędzają nam ogrzewanie, cokolwiek i tak dalej, jeżeli zafundujemy sobie bardzo duże moce tych urządzeń, no to pojawia się później dylemat związany z tym, że to wszystko w pewnych sytuacjach, które pokazuje życie, po prostu no strasznie mocno nas gdzieś tam to dojeżdża, tak, łapie nas, chwyta nas w pewnym momencie, no i te wszystkie e, e, urządzenia, które są bardzo jak gdyby tutaj mocno takie energo, energożerne, to one później wyskakują po prostu, tak? Jeżeli wiadomo, że to zaczynamy później porównywać i tak dalej, no i mówimy, i no wiadomo, że jeżeli położymy, położymy na tym naszym bilansie jak gdyby rozliczenia tegorocznego i porównamy to zawsze do najdroższych jakichś tam rozwiązań, no to wiadomo, że pewnie to nasze zawsze okaże się tańsze niż to najdroższe, ale z drugiej strony równie dobrze, jeżeli położymy coś obok czego, co przykładowo może nic nie kosztować, czego świetnym przykładem jest to grzanie wody i ten sterownik, który jest u nas, no to jak koło tego położycie jakieś tam rachunki za grzanie wody, no to gwarantuję Wam, no słabo, no słabo to będzie wypadało, ale to jest fajna informacja, bo mając tą informację i mając dostęp do tych treści, które mamy na naszym kanale, możecie sobie sprawdzić, przejrzeć, zobaczyć i zobaczyć, na co możecie postawić po to, żeby z jednej strony zdywersyfikować się, z drugiej strony trochę uniezależnić, trochę przerzucić jak gdyby kwestię zabawy z tą fotowoltaiką, oddawania, odbierania i tak dalej, i tak dalej i postawić na siebie, na sprawdzone jakieś tam rozwiązania. My zajmujemy się propagowaniem tego i to jest właśnie bardzo ważne i istotne, żeby te domy również od samego startu były przystosowane do tego. Dlatego jeśli tylko i wyłącznie pominiecie kwestię właśnie tych takich mocnych, silnych urządzeń, nie wiem, podaję tu przykład, może nie wiem, pompy ciepła, tak, no bo to są urządzenia, które biorą po prostu dużo prądu i tutaj jak gdyby cała poszła wkrętka w stronę tych paneli fotowoltaicznych, że jak tu będą panele i tak dalej, to tutaj już nic nie będziecie musieli płacić i w ogóle, i w ogóle. To skąd się biorą te, te takie, e, takie mocne uderzenia ze strony internetu, e, innych kanałów w stronę tego miało wyjść zero, a tu nagle trzeba płacić. No, no bo okazuje się, że do tego jest lista różnych rzeczy, typu za to trzeba zapłacić, za tamto, za tamto, za tamto. Czyli macie dużą instalację, gdzie wam i tak i tak produkcję obcinają, tak? Nie idzie tego wykorzystać, jak gdyby, bo, bo nie ma możliwości tego zmagazynowania, czyli okazuje się, że życie wam pokazało już po chwili, że po zmianie jakichś tam korek porobionych
Się okazuje, że i tak, i tak jest to obcinane, tak, czyli cały czas jest to modyfikowane, a z tym urządzeniem, które napędza wam to ciepło w tym domu, zostajecie w cudzysłowie, ale przez całe życie. No nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, czy, czy trzydzieści lat i tak dalej. No jeżeli kupujecie jakieś urządzenie, no to ono przez cały okres czasu jest razem z wami i ono będzie przez cały ten okres potrzebowało dużych mocy. Jeżeli będzie potrzebowało dużych mocy, to zawsze będzie ło, no bo zima i tak dalej i to wtedy nie ma produkcji czy coś, no nie? Także E, uważam, że warto być z nami, warto obserwować i warto też się dzielić. Podzielcie się, powiedzcie, kiedy wy mieliście jakąś tam wtopę, wpadkę i kiedy u was, jak gdyby się czuliście trochę tak jak, jak tacy zagonieni w klatkę i do, i do, i do golenia, i do golenia, i strzyżenia i tak dalej, bo jak się przecież dorwie barana, to, to barana trzeba golić, golić trzeba barana. Także słuchajcie, e, miłego dnia Wam życzę, popołudnia, wieczoru, w zależności o której godzinie oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, słuchajcie i co, i widzimy się w kolejnych odsłonach. Było mi bardzo miło, pozdrawiam serdecznie, cześć!
Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!